Cześć. Po chyba rocznej przerwie wrzucam tu nagranie dzisiejsze. Jestem w takim stanie, w jakim jestem i w sumie o to mi chodzi, żeby było autentycznie. I chciałam się podzielić trochę tym, co u mnie. Bo zauważam, że jak u mnie takie trudniejsze momenty, to wtedy jakoś mam taką wielką potrzebę dzielenia się tym i tak się zastanawiałam, z czego to wynika i nie wiem, czy to chodzi o to, że poczułam samotność z tym, w czym jestem. Może tak. I ja się tak naprawdę tej samotności uczę. Uczę się ją akceptować. Uczę się tego, że w momentach na przykład bólu głowy jestem totalnie zdana na siebie i nikt mi tej przysłowiowej szklanki wody nie poda. Tylko mimo wszystko ja muszę się zebrać i ją sobie podać. I chyba o tą samotność chodzi, że ona tutaj wybrzmiewa bardzo we mnie teraz. Kończy się tydzień, gdzie dzieci są u taty i ostatnie 3 dni no były trudne, chociaż w ogóle cały tydzień, znaczy nie, poniedziałek, wtorek były wypełnione działaniami, tak samo środa do połowy była wypełniona działaniem, a później się pojawił ból głowy, więc to zleciało dosyć szybko i nawet nie miałam czasu pomyśleć o tym, co jest teraz we mnie. A jak się ze sobą skontaktowałam w czwartek, będąc w górach, to no, przyszedł taki trudniejszy czas i w ogóle włączyła mi się taka analiza mojej relacji z moimi dziećmi. I tego, co ja bym chciała im dać, a czego im nie daję albo nie potrafię. No, więc tak jest. Więc tak jest. A no, wzruszam się.
Dużo we mnie różnych rzeczy, dużo, dużo. I chyba najbardziej właśnie wybrzmiewa we mnie teraz ta samotność. Znaczy, oczywiście są znajomi i tak dalej. Jest to wsparcie, ale z drugiej strony włącza mi się też coś takiego, że nie chcę ich obarczać sobą i moimi gdzieś tam rzeczami. I chyba się też trochę z tego wtedy wycofuję. Więc tak próbuję sobie ułatwić to funkcjonowanie. I po prostu zaczęłam wczoraj ze sobą na głos rozmawiać. I to też było oczyszczające. Naprawdę to było oczyszczające. Później jeszcze włączyłam sobie muzykę i pomedytowałam i poprzytulałam siebie i się uspokoiłam. Więc dzielę się też tym, co mi przynosi taką ulgę. Tak jest teraz, no. Tak jest teraz, już takie stany miewałam, więc też je znam. Ale niestety za każdym razem, jak to się dzieje, to jest to dla mnie takie trochę zaskoczenie. Mówię, o Jezu, znowu. Już myślałam, że już jest tak dobrze, że się tak zharmonizowałam i zaakceptowałam wszystko, co się dzieje i tą samotność, i no ale chyba nie do końca. No. A więc tak u mnie. Jak macie ochotę, to się podzielcie, co u Was w komentarzach. I pójdę w działanie. Po prostu pójdę w działanie. Na ten moment to jest dobra opcja. Życzę Wam dobrego dnia. Dobrego takiego miękkiego. Miękkiego i łagodnego.